Cześć! Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, w jaki sposób można podzielić muzykę, poznasz różne rodzaje muzyki i nauczysz się klasyfikować muzykę. Wyobraź sobie, że jesteś kompozytorem. Czy jesteś w stanie określić, jaki rodzaj muzyki tworzysz? No właśnie. Człowiek od zawsze posiada wewnętrzną potrzebę porządkowania rzeczywistości wokół siebie, nazywania jej. Jednakże muzyka, podobnie jak każda sztuka, jest na tyle zróżnicowana i subiektywna, że próba jej klasyfikacji zawsze będzie pewnego rodzaju kompromisem. Co więcej, klasyfikacja muzyki zmienia się z czasem, czyli to, co kiedyś było uważane za muzykę rozrywkową, obecnie bardzo często podchodzi już pod kategorię muzyki poważnej. Mimo to muzykolodzy i teoretycy muzyki podzielili muzykę na kilka sposobów. Chcesz dowiedzieć się jakich? To zaczynamy. Muzykę, ogólnie biorąc, możemy podzielić ze względu na sposób powstania, sposób wykonania oraz jej przeznaczenie. Muzyka może być komponowana przez ciebie, kompozytora. Niezależnie, czy jako kompozytor posiadasz formalną edukację muzyczną, czy nie, czy jesteś samoukiem, świadomie zgłębiasz prawidła kompozycji i tworzonego przez ciebie stylu. Właśnie dzięki temu dzieła tworzone przez ciebie należą do muzyki komponowanej, do muzyki artystycznej. Po przeciwnej stronie stoi muzyka ludowa, tradycyjna, etniczna. Tworzona przez anonimowych twórców, przekazywana z pokolenia na pokolenie metodą ustną, a przez to przyjmująca coraz to inną formę. Mimo że była tworzona przez osoby o nieco mniejszej świadomości muzycznej, ma ona ogromną wartość dla kultury. Muzyka ludowa, etniczna jest tworzona przez tradycję, czyli jest zbiorem muzycznych doświadczeń danej wspólnoty. Właśnie dlatego jest ona równie ważna dla kultury, co muzyka komponowana, muzyka artystyczna. Muzyka komponowana powszechnie dzielona jest na muzykę poważną, która swoje źródła ma w muzyce klasycyzmu, na artystyczną muzykę nurtu europejskiego oraz na muzykę rozrywkową, czyli muzykę lekką. I tutaj pojawia się taka sporna kwestia muzyki jazzowej, którą nie wiadomo, czy postawić po stronie muzyki rozrywkowej, czy muzyki poważnej. Z jednej strony jazz wyrósł na gruncie muzyki rozrywkowej, ale zmiany, które zaszły w XX wieku w postrzeganiu tej muzyki przez społeczeństwo jako muzyki wyższej, takiej bardziej elitarnej, skłaniają się Ku przesunięciu muzyki jazzowej w stronę muzyki poważnej. Kto wie, w jaki sposób jazz sklasyfikują kolejne pokolenia? W tym miejscu pojawiają się dwa podziały. Jeden ze względu na obsadę wykonawczą i drugi ze względu na liczbę wykonawców. Jacy muzycy są potrzebni versus ilu muzyków jest potrzebnych. Jacy muzycy są potrzebni do wykonania utworu? Sprawa jest prosta. Albo potrzebujesz śpiewaków, czyli wokalistów, albo potrzebujesz instrumentalistów, albo potrzebujesz jednych i drugich, albo sam siadasz przed komputer i montujesz muzykę w komputerze. I teraz, jeżeli potrzebujesz wokalistów, mamy do czynienia z muzyką wokalną. Jeżeli potrzebujesz instrumentalistów, jest to oczywiście muzyka instrumentalna. Jeżeli potrzebujesz jednych i drugich, wszystko jasne, jest to muzyka wokalno-instrumentalna. A jeśli sam jako kompozytor siadasz do komputera i za pomocą instrumentów wirtualnych, za pomocą nagranych sampli, za pomocą syntezatorów tworzysz muzykę, wtedy mamy do czynienia albo z muzyką elektroniczną, albo z muzyką elektroakustyczną. Ilu muzyków jest potrzebnych? W tym momencie musisz się zastanowić, czy napisałeś utwór na jednego wykonawcę, czyli muzykę solową, czy na mały zespół, muzykę kameralną, czy też na potężny zespół, muzykę orkiestrową albo chóralną. Została nam do omówienia jeszcze jedna kategoria podziału muzyki. Tu znowu przypomnę, że granice pomiędzy tymi podziałami są płynne i zmieniają się z upływem czasu. Warto jednak o tym podziale wspomnieć, szczególnie mając na względzie klasyfikację utworów minionych epok. Według tych kryteriów możemy podzielić muzykę na świecką, sakralną albo użytkową. Muzyka świecka powstawała początkowo jako muzyka dworska dla królów, książąt, później do sal koncertowych. Przykładem muzyki świeckiej mogą być na przykład suity, sonaty, koncerty. Muzyka sakralna związana była z kościołem, z obrzędami liturgicznymi, z uroczystościami kościelnymi. Przykładem muzyki sakralnej mogą być msze, oratoria, pasje. Muzyka użytkowa natomiast jest chyba najbardziej pojemną kategorią w tym momencie, ponieważ tutaj pojawi się muzyka filmowa, muzyka do gier komputerowych, muzyka do reklam, muzyka sceniczna, baletowa, operowa, muzyka taneczna. Ten podział, który przed chwilą zaprezentowałam, oczywiście nie jest jedynym podziałem, jaki istnieje.
Nie uwzględniłam na przykład podziału na epoki albo podziału geograficznego ze względu na miejsce powstania danej muzyki. Jeżeli macie potrzebę stworzenia własnego sposobu klasyfikacji muzyki, oczywiście możecie to zrobić. A jeżeli chcecie poczytać więcej na temat podziałów muzyki, koniecznie wbijcie na stronę historiamuzyki.pl, gdzie możecie pobrać notatki do dzisiejszego odcinka. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia wkrótce.